Haj, dzień dobry, witam się z wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Wczoraj nawinęłam sobie wałki na pasek od szlafroka i to tyle, co z tego zostało. Powiem wam, że mimo no pasek od szlafroka jest miękki, nie? Ale to się tak kijowo w tym śpi. Ciekawe, jaki będzie efekt, co? Mama! Mama mnie zamknęła, zabarykadowała mnie tu, no, siedzę. Malwinka do ciebie przyszła, zobacz, Malfiunio. No, Malwinka do ciebie przyszła. Mama pójdzie to zdjąć, dobra? I zobaczymy, czy śmiechu warte, czy git majonez. Tak to mniej więcej wygląda. Aż się boję, ale dobra. Co ma być, to będzie. Już. Zobaczcie, one są świeżo też zdjęte, więc one się trochę rozprostują. Efekt jest rzeczywiście bardzo, ale to bardzo ładny. Tylko podobny efekt to uzyskamy sobie lokówką, prostownicą. No fajna metoda, że nie trzeba używać ciepła. Jeszcze raz, jakby ktoś pytał, co to za metoda, to w ogóle tu mi się jakiś kołtun chyba szarpnąć tu trzeba. Idziemy, bo mama zarządziła sweet focie. Tak? To jest mama, ja się nawet nie muszę malować, loczków robić, bo jestem taka piękna mamusia. No idziemy, tak? Chodź. <laughs> Nie, jeszcze nie robimy, nie uśmiechaj się, znaczy do widzów możesz. Cię jest znowu tak duszno, że nie idzie wyrobić i normalnie tylko masz ochotę wyciągnąć kopyta do przodu, tak? <laughs> Mama, robisz te zdjęcia czy nie? Ptaszki, a ptaszki. No, Laurka bardzo ptaszki obserwuje, nie? Jak latają ptaszki. Mama, ten kocyk to taki duży dałaś, że się nie ma co dziwić, że chodzenie po trawie jest lepsze. I już jest wyrywanie trawy. Nie, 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 B, B. <laughs> Co to? O, mama coś ma mało płynu. Nie wiem, choćby i tu samolot chyba wylądował na podwórku, to nie ma nic zabawniejszego niż wyrywanie trawy, nie? Prawda? <laughs> Jakie to jest fajne. O, nie, no nie wyrywamy tej trawy już. Trawa jest B. Mama, jeszcze raz. Przestań. Tak jak mówiłam wczoraj, dzisiaj mielońce. Ja robię tak, że wlewam trochę wody i ja je próżę. One są takie mięciutkie wtedy, cudowne są wtedy. Dużo marchewki zasmażanej z masełkiem, uwielbiam. I wyszło na dobre, bo Laurce zrobiłam gotowane pulpety, marcheweczki zjadła jeszcze, także ziemniaczka, ona lubi. Słuchajcie, ja odzywam się do Was o 19:36, także z dzisiejszego vloga w ciągu dnia to tak średnio, ale mamy małe action do wykonania, a w sumie to ja. Nie wiem, czy ktoś z Was zna, i to nie jest współpraca, od razu mówię, wiem, że to jest chore, żeby się tłumaczyć, ale znając życie to i tak pewnie jest, ale dobra. <laughs> Czy znacie filmiki z YouTube'a z pizzerii Alforno, która jest w Krakowie? Oni tam robią takie testy ostrości i wypuścili 3 Sosy, które można kupić. I ja kupiłam teraz ten najostrzejszy, rozumiecie to? Ja kupiłam ten najostrzejszy ich sos. On jest bardzo drogi, bo on kosztuje 89 zł, z tego co kojarzę. My mamy jeszcze jeden, czekajcie, on się nazywa Skorpion. On jest najsłabszy chyba. Ten, co ja mam, jest najmocniejszy. Jeszcze jeden trzeci, no i w środku taki, który się jakoś tam nazywa. I to jest jeszcze stare opakowanie ich. Nie wiem, czy tu widzicie, Pizzeria alforno jest właśnie. I <laughs> słuchajcie, co mi odpierdzieliło we łbie, to to, że mi po ciąży zostało, dwie rzeczy mi zostały, że nadal mam takie średnie podejście do rosołu. Zjem, ale w ciąży totalnie mnie odrzucił rosół, nie mogłam zjeść rosołu, tak mi śmierdział, w ogóle no nie, ja uwielbiałam rosół. I teraz jest tak, że zjem, ale no, czyli tak średnio mi został ten rosół. I coś, co mi zostało, to ostrość. Ja w ciąży mogłam tak ostre rzeczy jeść. Przed ciążą zjadłam ostre, ale to musiało być delikatnie ostre, a w ciąży mi się tak popierdzieliło i to mi tak zostało, że dostałam takiej zajawy, żeby spróbować właśnie sobie ten ostry sos. Nie wiem, czy to nie będzie jeden z ostatnich filmów. Średnio widać, ale lepiej nie będzie o tej godzinie. I umówmy się, że ja nie jestem jakimś hardcorem takim, jeżeli chodzi o sosy, ale to, co było przed ciążą, a to, co jest po ciąży, to w sumie mogę powiedzieć, że jestem hardcorem, naprawdę. Tak, ja wiem, tego nie wolno dotykać, nie daj Boże, bo później ewentualnie łapy mogą być, wiecie, jeszcze, gdybym chciała laurkę dotknąć czy coś. Wzięłam sobie dupkę chleba. <laughs> Ale pachnie ładnie. Nie pachnie tak pomidorowo bardzo. Bardzo ładnie pachnie. Ja bym chciała to tak, wiecie, nie dotykać tego. O Jezus, a miało być tak malutko. Czego ty... Mir jazgocze na dworze, bo chcę wejść. <clears throat> Ślinianki mi pracują jak przy cytrynie. Tak lubię, ja taki stres ma. <laughs> Pogadamy za chwilę. Jak się wyciszę po tym, albo jak się nie wyciszę, to pogadamy jutro rano. Ja to daję. <clears throat> No. Daję. To jest bardzo mała ilość. Oczywiście takiego sosu nie wyobrażam sobie nalać nie wiadomo jak dużo, żeby to zjeść. A tu jeszcze mam cały czas, widzicie? No pali, naprawdę. To co jest w nim fajne? To najgorsze w ostrym jest przestać jeść. To jest chyba w sumie najgorszy efekt. Przestać jeść. To jest gorsze.
To jest... O ja pierdzielę. Powiem wam, że to daje. A wyobraźcie sobie to, wiadomo, że ciepło potęguje jeszcze bardziej ostrość. I wyobraźcie sobie, jak oni w tych wyzwaniach mają wyjęte prosto z pieca te pizze. Ja nie wiem, jaka tam jest ilość tego sosu, ale ten sos, który jest na tej pizzy, to nie jest ten, tylko jeszcze ostrzejszy. Ja wam powiem, że o Boże, tam ja przy tym, jakbym ugryzła tamten kęs, który oni jedzą w tym wyzwaniu na ciepło, to ja bym chyba zemdlała. Ja wiem, trzeba zniwelować jakimś mlekiem, czy nabiałem, czy czymś, ale kuźwa, może mi winiary pomoże. No Jezus. Nie wyobrażam sobie nawet tego <laughs> podać na ciepło. To by była po prostu... Pali mnie jeszcze, ale to już jest ten odpowiedni moment, w którym już nie musisz sapać i zionąć jak <laughs> smok. No nie miałam czkawki, no bo ja też tak liznęłam, a wyobrażacie sobie taką większą ilość? No nie, ale taką mam właśnie zajawę ostatnio, no takie ostre rzeczy. Dajcie mi znać, czy któraś z Was, ja nie mówię o Waszych facetach teraz, czy któraś z Was też ma jakieś takie zajawy i niekoniecznie po ciąży, tylko tak po prostu do próbowania takich właśnie ostrych rzeczy. Trochę się napróbowałam tych ostrych <laughs> rzeczy, wiecie? I ten sos jest w miarę przyjemny, ze względu na to, że im ostrzejszy, tym bardziej gorzki. A on jest naprawdę fajny, pomidorowy. Lodówka otwarta, zaraz będzie piszczeć. Takie cudo jeszcze mamy. Ale to zobaczcie, ile Dawid tego potrafi wrąbać. To jest naprawdę taki sam poziom, to jest bardzo ostre. I jeszcze taki, tylko ten smakowo jest niedobry. Właśnie on jest taki bardzo gorzkawy i tak kijowo się go je. A ten najłagodniejszy skorpion z alforno też jest smaczny. Nie jest taki właśnie gorzkawy. Także podziwiam wszystkich z wyzwania w pizzerii alforno. A nie wiem, czy widzieliście, bo oni właśnie wrócili teraz niedawno z kolejnymi wyzwaniami. Wrzucają tam po 2 filmy dziennie i najbardziej mi się podobają te takie, wiecie, kozaczki. On siada, kombinuje, ale takie, co tak, wiecie, kozaczy, fiforawka, taka nie wiadomo co. 3 kęsy do domu, dziękuję, nie? Ja absolutnie bym się nawet nie widziała w tym. Ja bym zrobiła tak jak te kozaczki, tylko ja bym siedziała taka skulona jak owieczka i ja bym wiedziała, że ugryzę raz. Uuu, czkawka, katar, dziękuję, do domu. Trochę dotknęłam usteczek i się zrobił taki... Zawsze mam ochotę powiedzieć botoks. A przecież w usta to się nie... Nie, no nie wiem, czy się daje botoks w usta. Nie wiem, ja się nie znam. <laughs> Nie wiem, ale wydaje mi się, że w usta się nie daje botoks. Dlatego odruchowo ma się ochotę powiedzieć, że botoks, nie? Bo tam się wstrzykuje te kwasy. Ale zawsze jak coś się robi z ustami, albo jak miałam te pomadki takie, co mrowią tak w usta, to też mam zawsze powiedzieć, że usteczka jak po botoksie. No po co szmineczka? Wystarczy troszkę sosu chili, trzyma jeszcze dłużej. Chyba widać w kamerze. Takie są, jakby schody były brudne, takie przyszarzałe, nie? A to są takie gumy ponaklejane właśnie. Bo lada dzień spodziewamy się chyba w końcu mebli. Tutaj są te nasze dwa kompy w tej wnęce. Biurka też będą robione pod zamówienie, ale to jeszcze nie teraz. Najpierw tutaj wjedzie jedna część i tu wjedzie druga część szafy. Na razie to jeszcze tu stoi. Ta szafa ogólnie pojedzie do Laurki do pokoju. Kwiaty mi chyba tutaj zostaną. Także no dobra, ale to tak jest tutaj usunięte i później jak Laurka pójdzie spać, to muszę tu umyć porządnie wszystko i odkurzyć. Na odwrót.
Odkurzyć i umyć. No. To ja, Karolina Fire <laughs> Kowalczyk. Dziękuję serdecznie za dzisiejszy dzień. Proszę o pozostawienie kciuka do góry. Szczególnie ci, którzy lubią na ostro. Widzimy się jutro. Do zobaczenia. Cześć. Dobranoc. Płynanoc. Ja już jestem w piżamie wykąpana. No. O, mama. Masz od aparatu. Trzeba zamknąć. Zamykamy.